Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, a to jest kolejny, już chyba ósmy odcinek z gry Dentures and Demons, moi drodzy. W ostatnim odcinku skończyliśmy w szpitalu u naszych dziadków. Teraz zaczynamy w szpitalu u naszych dziadków. Więc gdzie skończyłem? A, no tak. Spędziliśmy resztę dnia z naszymi dziadkami. Nadszedł czas się pożegnać. Swoją drogą, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się seria podoba. Jeżeli nie, to zostawcie łapkę w dół. Ważne, żebyście zostawili jakąkolwiek reakcję, bo to jest najważniejsze, żeby, żebyście jednak zostawili po sobie ślad, że byliście, oglądaliście, a nie, że tylko przypadkiem kliknęliście. I, i po prostu dajcie znać, co myślicie o tej serii. I w ogóle, co myślicie o kanale, i w ogóle, co myślicie o mnie, i w ogóle dajcie znać, co myślicie. A teraz przechodzimy do odcinka. Dziadek Timiego. Zawsze miło was widzieć, dzieciaki. Do... To już Timmy. Dobrze was widzieć, jesteście jedynymi starymi nierasistami, których znamy. Kogo nazywasz starym? Cały czas jesteśmy młodzi. Co powiedziałeś? Kto nie ma łodzi? Brodzi. Mówi, że w gównie brodzi. Nie pojedziemy do ogrodu. Brałem tam pierwszy ślub. Co? Kto nie widział dób? Pojebało was? Jakich prób? Dobra robota, Timmy. Chyba ich zepsułeś. Zacięła im się płyta. Jak zamierzamy ich zatrzymać? Możemy wyłączyć respirator i szybko włączyć. <laughs> Kurwa, to jest jak z komputerem. Jeżeli coś się psuje, jeżeli nie, nie działa ci telewizor, nie działa ci mikrofalówka, nie działa ci komputer, cokolwiek, to wyłącz i włącz jeszcze raz. Router, no wszystko, no to tak, tak, tak działa, ale nie wiem czemu śmiem sądzić, że być może u dziadków to nie zadziałać, ale przekonajmy się. Dlaczego tak na mnie patrzysz? Tony, nie lubisz czarnego humoru? Uuu, i gdybym miał teraz zarabianie, demonetyzacja by weszła, bo wiecie, czarny, yy, życie czarnych ma znaczenie i te sprawy. Nie mówię, że nie ma, ale no życie białych ma też znaczenie i w ogóle każde życie ma znaczenie, więc yy, nie wiem dlaczego ludzie tak wygórowywują wszystkich czarnych, że oni są teraz tacy poszkodowani, źli, niedobrzy. Jak mają swoje plusy i minusy, mają swoje wady, zalety. Każdy ma swoje wady, zalety, niestety. Ale to wiecie, no, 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 no żółty czy, czy, czy nie wiem, różowy, no kurwa, to tacy sami są, prawda, no więc tutaj, nie wiem, moim ja się trochę stiltowałem, w każdym razie mm, lećmy dalej. Tony, nie lubisz czarnego humoru? Wiesz, kto lubi długie, czarne rzeczy, Tommy? Zapytaj matki.
Czas odwiedzin się skończył. Zejdźcie mi z drogi, małe potwory. Jeszcze pięć minut, proszę. A co się stało z ładną pielęgniarką, która daje czekoladki?
Nie twój interes! Zjeżdżajcie! Czas, żeby... Czas, żeby uśpić tych dziadków.
Ona się odwróciła! Ona się odwróciła, patrzcie na to. Widzicie ten pieprzyk po prawej stronie? Po lewej stronie? To jest ta ze zdjęcia, god damn, mamy ją. I teraz powinienem się w nią wbić, ale jestem dzieciakiem, powinienem ją tak złapać na, na, na glebę i powiedzieć, jesteś aresztowana, ale tego nie zrobię, bo jestem dzieckiem jeszcze, ale już wiemy, kto to jest, już wiemy, gdzie szukać pielęgniarki. Dobra, lecimy normalnie. No widzę, widzę. No pewnie, że to jest ona. Czy to możliwe? Pie- pielęgniarka i kobieta ze zdjęcia to ta sama osoba? Zostały dwie osoby, tylko jedna kobieta, Renee Harpers. Połączyłem fakty. Miałem cel do zrealizowania. Zostałem zawieszony, więc nie mogłem dostać nakazu. Nawet nie mam swojej odznaki. Rozdział piąty. Horror. Horror. W hospicjum. Powiedzcie szybko horror, żeby to ładnie brzmiało. Horror. Horror. <laughs> Nie mogę R wypowiedzieć, czekajcie. Horror. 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 Gdy, to jest to, kiedy za bardzo myślisz o czymś, na przykład o bardzo prostej rzeczy, nie? Jeżeli na przykład e, za, za mocno myślisz o chodzeniu, to nie wychodzi ci po prostu chodzenie. Teraz sobie pomyśl, jak się prawidłowo chodzi i spróbuj się normalnie przejść. No nie wyjdzie ci to, bo overthinking robisz. To po polsku brzmi się chyba właśnie za, za, za mocno myślenie, czy coś takiego. Tak samo jest tutaj. Jeżeli chcesz wypowiedzieć horror, no to mówisz go normalnie, ale jeżeli o tym myślisz, to te dwa, i te dwa, dwa R-ki chcesz wypowiedzieć, to dziwnie to brzmi. No horror, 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 horror. No nie wiem, dziwnie to moim zdaniem brzmi. Nieważne, lecimy. Junior. <clears throat> Mam nadzieję, że Reina teraz tu pracuje. I idziemy szukać Reiny. Ale to w następnym... Nie, no nie zrobiłbym, nie zrobiłbym bym wam tego. Czy to jest kwiatek? A, to jest wejście, dobra. siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Ciekawostka? Zegar działa tak samo jak zegar yy, w telefonie. Mhm. Teraz widzicie godzinę, o której to nagrywam. To jest mega fajna w ogóle taki... To jest taki smaczek. To jest taki smaczek, ale dzisiaj teraz faktycznie jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Zresztą, żeby wam to udowodnić, to popatrzcie. siedemnasta pięćdziesiąt trzy. To jest perfekcyjne po prostu. Fajnie, że to tak działa. Dobra. Yy, zawsze chciałem poklikać w ten dzwoneczek. Telefon. A, to nie jest dzwoneczek. Dobra, zaraz do niej podejdziemy. E, kalendarz, papiery. Okej, fajnie. Kawkę, możemy wypić kawkę? E, ta marka kawy jest wspaniała do robienia domowego paliwa. <laughs>
Jeszcze jeden krok i...
Nie, ona jest... Ona wygląda całkiem na normalną dziewczynę. <clears throat> Jeszcze jeden krok i sięgnę po palary paralizator.
Jeszcze jeden krok i sięgnę po paralizator.
<clears throat>
Dzień dobry. Jak mogę pomóc?
Udawaj odwiedzającego. No, okej. Myślę, że nie powiedzą mi dużo o Rejnie. Chociaż szczerze, najpierw zapytajmy się, czy ona w ogóle tu jest. Dzień dobry, szukamy Renee Harpness. Herpes.
Nie słyszałam o niej nigdy. To osoba z chorobą weneryczną?
No, oczywiście, hu- humor tej gry. <laughs> Przedsta- zapytaj o czerwoną książkę. Nie, jako detektyw się nie przedstawiałem, bo będzie chciał odznakę i nic z tego nie wyjdzie. E, czy mogę spojrzeć na rejestr pracowników?
Zdecydowanie nie.
Jestem człowiekiem prawa. Musisz pokazać mi książkę.
Mogę zobaczyć pańską odznakę? Niech zgadnę, została w jednej kurtce. Lepszej, mam nadzieję. Muszę poprosić, aby opuścił pan budynek. Wróć za parę lat. Będzie tutaj czekać wygodne łóżko.
Nie ma co się załamywać. Potrzebuję planu. Nie będę nalegać. Dawaj ten paralizator, ale daj mi też kawę. <laughs> Dobra, czekajcie, teraz muszę coś wymyślić, tak? Papiery. E, mam coś? Nie mam. Mm, telefon. Okej, wróćmy, wyjdźmy i zobaczmy, co my tutaj możemy zrobić. Co to jest? A to jest wejście, okej. E, to nie chciałem, to chciałem wyjść. siedemnasta pięćdziesiąt pięć, w ogóle to jest ciekawostka, nie? Jak można się zdradzić przez grę. Okej, budka telefoniczna. Halo, czy rozmawiam z recepcjonistką? Właśnie pani wygrała lot w tropiki. Halo? Jestem pani? Jaki to jest beznadziejny humor, no nie wierzę. <laughs> W sensie, <laughs> do mnie trafia taki głupi humor. Ja bardzo lubię takie, takie, takie typowo głupie tutaj kawały, wiecie? Dobra, to rejestr pracowników. Nie mogę znaleźć Renee Harkness. Czy jest to jakieś podejrzane imię? Eee, sprawdźmy. Czekajcie, na pewno to będzie... E, Rita, Higiena, Daria Grub, Kot... <laughs> Ej, w ogóle patrzcie, patrzcie, to jest fajne. Gina Piguła, Ela Dopochow, Dopochwowa, Dopochwowa, Maria Salowa, Tina Plaster, Rita Higiena, Higiena, Daria Grub, Kot Heather. W ogóle Heather, no to, to, to nazwisko mi się dobrze kojarzy. I Renee Parish. No to jest jedyne nazw-, to jest jedyne nazwisko, które tutaj nie pasuje. Hmm. Jest anagramem od Renee Harkness. Może to być ona. Jej zmiana zaczyna się o dziewiętnastej i kończy o drugiej. Teraz jest siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Wygląda na to, że muszę poczekać.
Okej. Czyli będę sobie leżał, tak? Wiecie co? Generalnie musiałbym wrócić o dziewiętnastej, prawda? Ale jest jeden sposób, którym, yy, którym mogę to tak naprawdę zrobić, czyli po prostu przestawić sobie czas, więc widzimy się, jak już przestawię czas. Okej, jesteśmy. Co prawda u mnie jest dalej siedemnasta pięćdziesiąt osiem, ale na telefonie aktualnie mam godzinę dziewiętnastą, więc zaczynajmy. Zmiana. Pani Parish już się zaczęła, ale jeszcze jej nie ma. No a kto to jest? Pielęgniarka. Przeklina. Kurwa mać, ja pierdolę, co za chujowa praca, muszę znowu iść do tej jebanej roboty na dziewiętnastą i siedzieć do drugiej w nocy, pierdolona kurwa. I tak dalej, i tak dalej, tak na pewno każdy przeklina, ale lećmy. E, pani Renee Parish?
Kto pyta?
E, detektyw junior spikselowany. Muszę zadać pani parę pytań. Pojedzie pani ze mną na komisariat? Na komisariacie. Okej, jesteśmy po krótkiej przerwie. Z powodów technicznych musiałem zrobić cięcie, aczkolwiek już wróciliśmy. E, I zapytajmy, słuchajcie, o morderstwa. Nie czytasz gazet? Wszyscy umieracie. Anakleto Orhag, Agata Dandrów, Eliseo Puzon. Kto za, kto za tym stoi? Renee. Nie znam żadnego... <clears throat>
Nie znam żadnego z tych psychopatów. I jeszcze jakiś dowód do obalenia?
Pokaż zdjęcie. O ja, zdjęcie będzie świetne. To zdjęcie należało do Agaty Dandrów. Pokazuje członków sekty, a ty jesteś zaskakująco podobna do jednej z kobiet.
E, przepraszam, ale naprawdę nie widzę pomiędzy nami podobieństwa. Jakieś lepsze argumenty?
E, skrywajmy twardziela. No tutaj nie ma co, nie ma co, bo tutaj, mm, jeżeli ona faktycznie należy do sekty, to delikatność no, nie będzie na nią działała. Musisz coś wiedzieć. Mów, albo aresztuję cię za utrudnianie śledztwa.
Więc może powinnam trzymać gębę na kłódkę. Więzienie uchroni mnie przed nieznanymi siłami.
Myślę racjonalnie, uwierz w ezoterykę. No, oczywiście, że ra- racjonalnie. <clears throat> Czarna magia? Wierzę, że stoi za tym człowiek z krwi i kości.
Czuję alkohol. Nie powinieneś pić na służbie. Mogę już iść?
Pip. Detektywie, mogę cię prosić na moment?
Detektywie, moja cierpliwość się kończy. Gubisz się, puść tą prukwę i idź się umyj. Ale szefie, jestem blisko. Jestem blisko wykopania z roboty. Jestem blisko znalezienia zabójcy. Niech zgadnę, zabójcą jest twoja kurtka, a ofiarą dobry gust. Szefie, ta kobieta może być przełomem dla tej sprawy. Ta prukwa może być przełomem do końca twojej kariery. Spisz ją jak chcesz, ale daj jej iść. Ile ma lat? Cały czas pracuje w tym hospicjum? Powinna być już pacjentem. Jeżeli pójdzie, to umrze i stracimy jedyny trop, jaki mamy. I jeżeli to psycholka i umrze, to nawet lepiej. Historia w końcu dobiegnie końca. Jeśli wszyscy skończą martwi. <clears throat> Wróciłem do hospi... <clears throat> Wróciłem do hospicjum. Muszę wiedzieć więcej. O nie, tylko nie ty. Dzień dobry pani, to moja odznaka.
Wow. Sam ją zrobiłeś?
Muszę porozmawiać z personelem, pracownikami, pacjentami.
Zgaduję, że masz na to nakaz.
Cholera. Do widzenia. <clears throat> Muszę znaleźć sposób, żeby wejść i pozostać niezauważonym. Okej, paralizator, spoko. E, chyba wiem, co zrobimy. Jeszcze sprawdźmy papiery, jest tu karta jakaś. Posłuchaj, agencie zero, zero mózgu. Trzymaj się z dala od mojej karty albo wepchnę cię do tej maszyny z kawą. Nie będę nalegać. Okej, w sensie... Ups, przepraszam. Mogę zaproponować kawę? Ups, wypadła mi. Okej, czekajcie, czyli tutaj coś mamy. Okej, coś tutaj się na pewno dzieje. Coś tutaj się na pewno dzieje. Mhm, dobra, czekajcie. Nie będę nalegać. Dobra, dobra, spokojnie. Coś tutaj musimy zrobić na pewno. Jeszcze jeden krok, okej. Jeszcze jeden krok i się poparli. Co za wredna baba. <clears throat> Powinienem jej zmienić głos na jakiś gorszy. Okej, co możemy zrobić? Pozostać nie... Pozostać niezauważonym. Hmm. Czekajcie, sprawdźmy, co mamy po prawej stronie jeszcze raz. Pralnia. Ej, tu przed chwilą nie było pralni.
A to wygląda jak jakiś taki Rastaman. Hmm. Słuchajcie, zrobiłem mu głos Rastamana. Rasta. No i siema. Chcesz wybrać swoją bajerancką kurtkę? Muszę odebrać uniform pielęgniarki. Hmm, mam tu jeden, ale jest dla laski, kobiecy. <clears throat> Ja wiem, że wy chcecie zobaczyć damski uniform. Ja wiem o tym. Dlatego to zrobimy, słuchajcie. Chociaż męski wymuśmy... Nie, no, no zrobimy to, słuchajcie, no. <laughs> Chcę zobaczyć, co się stanie. To jest po prostu siła wyższa. Weź damski uniform. O, racja. To był damski uniform. Mogę go odebrać? Jasne, brachu. Potrzebuję tylko paragon. Udawaj, że zgubiłeś paragon. Klasyk. Chyba go zgubiłem. Czy mogę odebrać go bez? Jasne. Potrzebuję tylko numeru twojej karty kredytowej jako potwierdzenie. Odpuść. Nieważne. Znajdę ten paragon. Daj znać, jeśli będziesz potrzebował zrobić coś z tą kurtką. Siema, chcesz wy... Weź uniform pielęgniarki, muszę odebrać bla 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 bla. Wymuś męski, sprawdźmy. Nie, męski. Rozumiesz? Tak, rozumiem. Pokaż mi paragon, sprawdzimy to. To bardzo ważne dochodzenie. Bardzo potrzebuję tego uniformu. Słuchaj, co tydzień jest tu jakiś typek, co chce się ubrać jak księżniczka. Wiesz co? Oni wszyscy używają karty kredytowej. Taka zasada. Odpuść. Nieważne, znajdę ten paragon. Daj znać. Bla, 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 bla. <clears throat> Dobra, idziemy szukać paragonu. To jest challenge na dziś. Yy... Zadziała drugi raz numer z telefonem? Dzień dobry, dodzwoniłem się do recepcjonistki. Padła wygrana wyjazdu w tropiki. Gdzie mam ją zostawić? Halo? Czy to drugi raz zadziałało? Niemożliwe, żeby drugi raz zadziałało. Prawda? Nie ma opcji. Prawda? Nie ma opcji, żeby to zadziałało drugi raz. Dokładnie, dobra. Mm. Ojejku, nie wiem co robić. Nie wiem co robić, nie wiem gdzie mogę znaleźć paragon. Wiecie co? Chyba zrobimy szybkie cięcie. Hmm. Nie będę nalegać. E, dobra, musimy, wy... musimy znaleźć paragon. A tutaj co jest? Jest otwarte okno, przez które możemy wejść. Aha.
Okej, szatnia, spoko. O, tutaj jest coś. Karachmel. Jest na niej coś w stylu dziesięcioletniego kurzu. Karachmel jest na niej coś w stylu dziesięcioletniego kurzu, okej. Mamy tutaj coś innego do wzięcia? Czy musimy wyjść? To jest szafka Renee Parish. Chciałbym umieć ją otworzyć. Okej, a możemy ją otworzyć po prostu? <clears throat> E, nie możemy, spoko. No nie, no wychodzić nie będziemy wychodzić e, z okna jeszcze. Ale może możemy wejść, może możemy wejść do środka lub na prawo. Jest tutaj jakaś kratka, słuchajcie, albo kartka, coś, cokolwiek tutaj jest. Jest to... God damn. To paragon z pobliskiej pralni. To mój szczęśliwy dzień. A co to jest? Gazeta. Wątpliwe metody, systematyczna śmierć podejrzanych. Dochodzenie w rękach spikselowanego. Proszę, bo no niech coś się stanie strasznego. Dobra, spadamy stąd. Spadamy stąd, słuchajcie. Ale creepy, nawiedzają mnie te duchy, nawiedzają, dobra, nic nie szkodzi. Możemy wyjść? Nie mogę chodzić tak ubrany, potrzebuję jakiegoś przebrania. Okej, no to wracamy do paragonu, słuchajcie. Czyli do pralni. Hop, wyskakujemy. A coś jest po lewej stronie jeszcze? Sprawdźmy. Jest coś po lewej stronie. A nie chciałbym tego przeoczyć. Sprawdźmy, co to jest. To fontanna z czymś na górze. To chyba coś w stylu Armo- Amora. Okej. A po lewej stronie dalej coś jest? Nie, już nic nie ma. Czyli fontanna Amora jest ostatnią rzeczą na tej planecie. Dobra, <clears throat> idziemy do pralni, moi drodzy. I widzimy się już w pralni. Okej, jesteśmy w pralni, pora odebrać nasz uniform. Sprawdźmy, co tutaj będzie. Siemka, chcesz wybrać sobie? Weź uniform, bla, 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 bla. Wymuś męski. Yy, tak, rozmawiałem, sprawdźmy paragon, pokaż paragon. Oto paragon za uniform pielęgniarki. Oto on, czysty, wyprany i wyprasowany. Znalazłem też notkę w kieszeni. Weź ją. I odejdź. Dzięki, do zobaczenia. Wróć, kiedy zechcesz. Może da się wyprać tę kurtkę. Co wy macie do tej kurtki? Zostawcie moją kurtkę w spokoju, man. Dobra, i mamy damski czy męski? Damski uniform. Notka dziewięć trzy dwa. No i dzień dobry. Eee, wiecie, czyj to jest uniform? Bo ja dobrze wiem, czyli, czyli to jest uniform. Jest to uniform Renee Parish, czy jak ona się tam zwała. Czyli musimy wejść jeszcze raz do szatni i otworzyć kłódkę. I to nam dużo da, naprawdę. Pyk. Pyk. Ta szafka Renee Parish być... Okej, okay, jaki tam był... Ojejku, czekajcie, jaki to był kod? Bo zapomniałem. dziewięć trzy dwa, okej. dziewięć trzy dwa. dziewięć trzy... Okej, jest dziewiątka. I jest trójka i jest dwójka. Otwarte, sprawdźmy, co tu mamy.
Jest wycinek z gazety. Pielęgniarka Karachmel zginęła dziesięć lat temu podczas nocnej zmiany. Okej. Tylko kosmetyczka. Moje przybranie jest naprawdę gotowe. Jeszcze tylko peruka. Okej, ale po co ona to trzyma? Skoro to jest, słuchajcie, szafka tej Karachmal dziesięć lat temu umarła na nocnej zmianie, dlaczego ona trzyma tą gazetę? Hmm, no to jest pytanie. Dobra, dobra, spokojnie. Jeszcze musimy coś znaleźć. Mm, co musieliśmy jeszcze znaleźć? Bo zapomniałem, coś mieliśmy znaleźć, ale dobra. Mm, pójdźmy do środka. Peruka do przebrania, okej. Mop, jeszcze makijaż. Okej. <laughs> Idealne przebranie. Genialne, dobra, idziemy dalej. Masakra, dobra, lecimy. No nie, ja muszę jej kartę ukraść, dobra. Um, mm, mm, hmm, hmm. Nie mam nic, dobra, czyli idziemy dalej szukać. Mm, być może z Rastamanem, chociaż może na lewo, może kogoś spotkamy. Cokolwiek. E, sprawdźmy najpierw lewo, no. Jest kolejne okno otwarte, to okno było zamknięte wcześniej, dobra. Lodówka, pyk, jest pusta, pyk. Lodówka, pyk, jest pusta, pyk. Okej. Jest i karta. To pozostawiona karta, zbyt piękna, żeby mogło być prawdziwe. Gazeta. Masakra nad jeziorem. Mężczyzna zabił, zabił żonę i popełnił samobójstwo. Spikselowany jak zawsze w centrum. Okej, ciekawe. Mamy coś tutaj jeszcze na przykład do wzięcia? Nie? Dobra. No to faktycznie trochę zbyt, zbyt łatwe, co? Żeby ta karta działała. Karta klucz. No nie chce mi się wierzyć, że to działa. No ale skoro mamy kartę, no to wracamy, słuchajcie. Bo co nam pozostało innego? Lecimy, lecimy. Pyk do środka. Um, siemka, laska, ciebie nie lubię, jesteś zbyt upierdliwa. I teraz słuchajcie, karta, pyk. Zadziałało. A mamy kartę? Straciliśmy kartę, no gdzie jest moja karta? Man, a jak będę chciał jeszcze raz wejść?
Cześć, mam nadzieję, że gra Ci się podoba. Może kupiłbyś pełną wersję gry. Chcesz, żebym wrócił do mojej starej, nudnej roboty? Może nie chcesz zobaczyć więcej gier Sui Arts? Oczywiście, że chcę. Ale czy chcą moi widzowie? Tego dowiemy się w kolejnym odcinku, bo to, co się stanie, co, to, co stanie się za drzwiami, moi drodzy, dowiecie się w odcinku dziewiątym, albo po, po prostu kolejnym, nie wiem, który ten jest. W każdym razie dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.